Z przygód nad jeziorem. Nawet gdybyśmy wszyscy byli dziećmi, nie umiałbym pokazać nic pięknego. Włóczęga z podwórka, bywalec bagien. Tym byłem. A teraz szukać piękna poza sobą jak? Kiedy wewnątrz grząskie, grząskie głębie. Grząskie głębie i każdy głos chropawy, żabi. Nęci jednak piękno, bo jego syreni śpiew każe wyrywać się wciąż do skoku. A póki mocne nogi, póki mocne ramiona, póty życia. Znam tych, którzy pięknem naznaczeni, wśród chwiejnych jak trzciny tłumów, usłyszą trzepot skrzydeł i znajdą pióro fantastyczne. Ale ja widzę tylko rozmarzłe jezioro. Młode łabędzie zanurzają bure głowy w zimną płyciznę, a skruszony lód faluje. Gra niemy koncert.